To, co moim zdaniem jest zabójcze dzisiaj dla wielu polityków, to to, że są najmądrzejsi. Oni ex cathedra głoszą prawdy objawione, uwielbiają się słuchać, a tak naprawdę dla mnie zawsze polityka polegała na tym, by dobierać nawet w swoim zespole ludzi mądrzejszych od siebie. To była taka, no dość w sumie długa, intensywnie wypełniona droga. Działając jako komendant hufca, zajmowałem się problemami dzieciaków w tamtych czasach, żeby zorganizować obóz harcerski, to dzisiaj niewyobrażalne, trzeba było załatwić przydziały cukru, różnych <laughs> środków czystości i tak dalej. Trzeba było mieć w cudzysłowie układy, dojścia, wejścia, walczyć o sprawy dzieciarni. Efektem było wytypowanie mnie i znalezienie się w Radzie Miasta. No a później Związek Harcerstwa Polskiego w osiemdziesiątym piątym roku, a więc jeszcze można powiedzieć w zamierzchłych czasach komuny. Zostałem wtedy najmłodszym posłem. No i tu też przeszedłem drogę, bo zaczynałem w Komisji Edukacji Narodowej i Młodzieży, później jako ten w osiemdziesiątym dziewiątym roku w Sejmie Kontraktowym, jeden z nielicznych, którzy znali te realia sejmowe, wylądowałem w Komisji Regulaminowej i Spraw Poselskich, a potem już była Komisja Łączności, Transportu, Handlu i Usług, Komisja Małych i Średnich Przedsiębiorstw, a więc można powiedzieć bardzo intensywna szkoła przedsiębiorczości. Przewodnicząc Komisji Małych i Średnich Przedsiębiorstw w czasach koalicji A W S-u, ja odbyłem setki spotkań w całej Polsce z przedsiębiorcami. To była fantastyczna szkoła problemów, również i gospodarczych. Później pisałem program gospodarczy w części Mała i Średnia Przedsiębiorczość, program, program wyborczy. No i w dwa tysiące pierwszym roku tak się losy potoczyły, że zostałem <laughs> ministrem gospodarki. Oddawałem ministerstwo, powiedziałem dwóm ministrom, którzy przejmowali resort po, po mnie, bo tak się składało, że w ramach Tańszego Państwa, do, do dzisiaj wypominam to premierowi Millerowi, w ramach Tańszego Państwa zafundowaliśmy sobie potwornie ogromne resorty. Ten mój resort gospodarki to obecny chyba trzy czy cztery ministerstwa, ale oddając, przekazując pałeczkę moim następcom, powiedziałem, że straciłem kwalifikację na bycie posłem opozycji. Minister to, to nie blichtr. Oczywiście można do tego sprowadzić ministrowanie, ale jeżeli poważnie traktuje się te obowiązki, to ciężka praca od świtu do nocy. Pamiętam, o czternastej zmieniały się sekretarki, o czternastej zmieniali się kierowcy, a ja jeden od siódmej do północy czasami byłem i działałem. Mój kierowca miał takie świetne powiedzenie, kiedy udawało nam się kończyć przed północą: panie ministrze, kończymy tego samego dnia, kiedy zaczynaliśmy. Także to jest naprawdę ciężka i niesamowicie stresująca praca, dlatego ja po prostu każdemu ministrowi pierw współczuję. Chyba że później zobaczy, że rozmija się z misją, że to naprawdę dla niego jest blichtr, zaszczyty, yy, takim już nie współczuję.
To się dla mnie stało w sposób naturalny. Polityka była dla mnie na początku w dzielnicy instrumentem do rozwiązywania problemów mojej dzieciarni, mojej drużyny, mojego hufca, czyli tego poziomu dzielnicy. I później ta polityka z kolei stała się instrumentem walki o jakieś regulacje dotyczące ludzi młodych, edukacji. My wtedy, pamiętam, w Komisji Edukacji Narodowej odbyliśmy niesamowicie wiele spotkań z nauczycielami. Podziwialiśmy szkoły twórcze, szkoły niezależne, które w tamtych już czasach naprawdę wprowadzały wiele, wiele innowacji. I polityka była dla mnie czymś jakby efektem całej mojej dotychczasowej, wcześniejszej działalności. Nie myślałem, nie postawiłem sobie na początku celu, idę do polityki. To polityka była dla mnie instrumentem do rozwiązywania problemów. Na pewno sprawdzenie się w środowisku, na pewno sprawdzenie się wśród y, nawet najbliższych. Czy rzeczywiście potrafię znaleźć się w każdym towarzystwie, czy potrafię nawiązać kontakt i co najważniejsze, czy potrafię słuchać innych. To, co moim zdaniem jest zabójcze dzisiaj dla wielu polityków, to to, że są najmądrzejsi. Oni ex cathedra głoszą prawdy objawione, uwielbiają się słuchać, a tak naprawdę dla mnie zawsze polityka polegała na tym, by dobierać nawet w swoim zespole ludzi mądrzejszych od siebie, a od każdego z nich wyciągać to, co najcenniejsze, dając mu zresztą szansę do samorealizacji. Z moich wiceministrów każdy z nich był lepszy ode mnie w każdej swojej dziedzinie, a ja byłem tym integratorem, który słuchał i wykorzystywał ich potencjał.